No witam. Jakby ktoś szukał pomysłu, jak przewozić wiosła, żeby się nie telepały w łódce lub gdzieś w samochodzie, to ja wymyśliłem to w taki sposób, że tu na przyczepce podłodziowej są zrobione takie uchwyty. Takie coś. To jest ta obejma podpory z dospawanymi takimi rurkami przeciętymi na pół, żeby pasowały do grubości wiosła. I tu jest też rurka 50 bodajże, rozcięta na pół, dogięta jakby do średnicy wiosła. To tak samo, że w celu usztywnienia. I te obejmy podpory to jest taka sama obejma jak ta, co tutaj jest od kółka podporowego, tylko trochę zmodyfikowana. No i teraz tu się to odkręca w ten sposób, bierze się wiosełko, cyk, się wkłada, się przykręca. O, i to nie ma prawa nawet drgnąć. I to wygląda tak. A tutaj drugie wiosełko. O. I tak samo można całą przyczepkę podnieść. I tak to wygląda. To jest schowane pod łodzią i nie wyskoczy, nie wysunie się. Tutaj można szarpać za to. Jakby ktoś myślał, że to będzie przeszkadzało przy wodowaniu łódki, to ja tylko przewożę na tej przyczepce. Tą przyczepką nie zjeżdżam do wody, bo łódkę mam tak lekką, że praktycznie nawet i sam mogę ją założyć i zdjąć. Sposobem, ale można. A tak i tak przeważnie we dwójkę jeździmy, to jeden z jednej, drugi z drugiej i po prostu się znosi łódkę z przyczepki.